Przed Państwem aktor grupy Rafała Kmity, Piotr Plewa.
Ja dla pani bardzo urosnę. Ja dla pani szybko dojrzeję. Ja nie jeden uczynię postęp. Na wyrzeczeń gotowym jest wiele. Ja wzbogacę umysł dla pani, choćbym myśli przy tym połamał. Ja dla pani bój stoczę z wadami, zwalczę w sobie najmniejszy banał. Ja poetą dla pani zostanę, by urodę twą rymem utrwalać. Ale mogę być także chamem, gdybyś chama akurat chciała. Ja Rubikon przekroczę dla pani, z wielkich czynów epos poskładam, swoje życie będę miał za nic. Tylko proszę już więcej nie gadać. Ja dla pani zabiję smoka. Ha! Czemu smoka zabić bym nie miał? Stopy pani obsypię złotem. W zamian błagam o chwilę milczenia. Kwiat paproci znajdę dla pani, a przeklęta do niego droga. Potem zroszę panią perłami. Tylko zamknij się pani, na Boga! Oddam duszę za moment ciszy, za minutę bez słów zrobię wszystko. Może nawet panią o, polubię. Tylko proszę już, mordę w kubeł! W gwiazdy sięgnę po nieba aksamit. Własną głową mur każdy rozkruszę, bryłę z posad wyrwę dla pani. A dla siebie? <laughs> Tam drobiazg. Dla siebie to ja panią uduszę. <laughs> No, uduszę ją. Ja już tego nie wytrzymam.
Tylko piosenka!
Jaka piosenka?